O, jestem wielki zielony puzonik, o, dajcie mi kebaba. O.
Dobra, Puzonik, słuchaj, Cannibal Chaos jest nowy event, coś dziwnego, które nawiązuje do Mythbusters.
Cannonball.
Nie, nie Mythbusters, to się nazywa Ghostbusters, Boże.
My Buster to był przecież ten.
<laughs> Bredzę, tak, wiem, wiem, nie to.
A, Adbuster może od razu.
O, nie.
Czekaj, bo ja zaraz zginę.
Nie możesz tak.
Ej, ja to wygram, jak zwykle.
Nie możesz, nie możesz wygrywać.
Czemu ty jesteś z tyłu? Czemu ty jesteś takim nowym?
No przepraszam, no, nie, pierwszy, pierwszy raz chyba tu grałem, no, okej.
Jaki to jest wstyd! Jak chcę przeprosić Stumble Guys oficjalnie.
Okay.
<laughs> Gaczę do nas! Ja nie mogę!
<laughs> Cosplay, cosplay robiłem po prostu, wiesz, o co chodzi, nie?
Co jest z tobą nie tak?
W każdym razie, słuchaj, jest nowy event yy, tego, Ghostbusters, tak?
Wiesz o co by?
Yy, z, z, z duchami przechodzę, proszę bardzo, jestem, witam serdecznie.
Przechodzisz.
Nowy skinek mam, zresztą to ty jesteś, a nieważne.
Jak ja jestem?
<laughs> I słuchaj, słuchaj, najważniejsze jest to, że są trzy randomowe mapy.
Czekaj, pokaż mi tego skina, czekaj! Ty gnoju! Jak to jestem ja?
<laughs> No normalnie, zobacz, jaki ładny. <laughs>
Ja w ogóle tak nie wyglądam.
W prawdziwym życiu jeden do jeden. <laughs>
Nie! O, dobra, ale przegrywa ze mną, przegrywa ze mną.
Słuchaj, są trzy nie, nie, nieznane mapy. Nie wiem, czy to za każdym razem będą inne, czy jak to będzie wyglądało, aczkolwiek tak to wygląda, nie?
Nigdy tej mapy nie grałem, tej mapy nigdy nie grałem. Pamiętaj, że to jest grawitacja bardzo malutka.
O nie! No to już chyba zważy...
A jesteś nobem.
Nie. Ja już jestem prawie na samym dole.
Ja widziałem, widziałem, widziałem.
Pup. <laughs> Panie, wskoczyłem tu.
Ja cały czas sobie na chillku żyję. Na chilleczku. Stary, bo ja, ja na dzisiaj dostaję coś za wygraną?
<laughs> Kopa. <laughs> O ty gnomie śmierdzący.
Aha. Mega, mega.
Dobra. <laughs> Nie. O ty. Wow! O, prawie tam skoczyłem, o kurde. Dobra, tu gościu nie będziesz miał dostępu, żeby tak łatwo nie było. <laughs> No nie, to ty jesteś tutaj!
Wygramy to.
O nie, najgorzej.
Siema. Kiedy znajdziemy się na zakręcie?
Kręcie. Coś z nami, coś tam.
Co z nami będzie? Ej, ale jest lipa u mnie. U mnie jest giga lipa.
O, ja mam też lipę, też mam.
Dobra, easy.
<laughs> Przeszedłem! <laughs> Już była duża lipa, ale dobra, jest okej, jest okej. <laughs> Zobacz, jaki puzonik. I, u, i, u, wywija łapami.
To nie jestem ja!
Jak to nie? Jak zobaczysz kebaba, to od razu tak masz. O, ale bym zjadł. O, twój ulubiony finał. Finał, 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 Flavorland.
Czy ty jesteś skupiony w ogóle? Czy ty wiesz, że ci niszczę? Chodź.
W tym momencie ja, ja, ja to i tak czekam, aż ktoś tego. Aż ktoś wejdzie wyżej. Ja go tak pacu, pacu. Uuu!
Tak? Chodź się przytulimy.
Ktoś rzuca! No, co ty mi robisz, ty śmierdzielu?
<laughs> Ej! What the... Dobra, następny, następny odcinek ze Stumble Guys, widzowie, Krystian robi solo.
Nigdy w życiu, nigdy w życiu tego ci nie wybaczę. Nigdy w życiu tego nie wybaczę.
Nie mogę ich tu pacnąć, bo... Walnął mnie! Ty po... Nie! Mhm. No dobrze. No trudno. <laughs> Karma wróciła.
Karma to... Zobaczmy, kto wygra. Ja jestem za Dimim. Dobra, Dimi to jest nob.
Kim? Dimi?
Dimi.
Nie mają już gdzie pójść za bardzo. Dimi ginie w tym momencie.
No bo on jest nobem. Nie, dobra.
<laughs> Jeszcze coś, jeszcze coś robi, jeszcze coś robi.
No nie tu, Dimi. Ja bym to wygrał, to są debile, no ale przez ciebie spadłem.
<laughs> No bo mnie łapałeś.
No i walnąłeś w łeb.
Nie wiem po co. No bo mnie łapałeś, ja cię nie uderzam. O, o, o!
No, stale.
Zawodnik tu prawie... O, on nie wie co... O, o!
Dobra, Dimi, Dimi, wygrasz to.
O! Czemu żaden z nich się nie zrzucił?
Proszę cię, Dimi.
O!
Ty, bo wbieg... O, Dimi!
Tak, wbiegł to. Nie mają... O!
Edis, Edis wygrał.
Duszek zrobił! Woo! Eventowy duszek i, i, i...
A czy on wygląda, on wygląda jak ludzik, myślę.
Nieźle, nieźle. <laughs> Ale dobra, dostaliśmy nagrodę, to jest najważniejsze. I misje nawet porobione. W każdym razie warto zaznaczyć, że właśnie są nowe skinki, jak chociażby właśnie ten tutaj mój, mój slimik jest chociażby właśnie tutaj, o, taki wspaniały mini puffed, jeśli chodzi o to. Są te tutaj coś dziwnego, co graliśmy. W ogóle ciekawostka, w Masters of the Universe jest nowa mapa w trzeciej rundzie, ta, którą graliśmy teraz w tę, z tą taką nieważkością powiedzmy, no, no, no.
Uuu.
I to jest jako finał, co jest bardzo ciekawe, więc no. Warto również wspomnieć, że oczywiście jest koło fortuny darmowe, ale są też nowe skiny do otwierania w właśnie sklepiku, gdzie można bardzo dużo skinów sobie dostać, więc myślę, że warto sobie to ogarnąć. Można również misję odebrać. O, proszę bardzo, nasze wspaniałe za wygrane, bardzo przyjemnie. Potem darmowe skinki z tego, a myślę, że teraz pójdziemy sobie na e, Szkieletor powstaje, czyli Masters of the Universe i przetestujemy sobie teraz te trzy rundy. W sensie dwie już graliśmy, ale ten finał zobaczymy jeszcze. Dobra, Race for Eternia! Lecimy. Czy będę po lewej jak zawsze?
O, wiesz, że to mapa, ale ty wiesz, że to mapa, wiesz, że to mapa.
Jestem po lewej jak zawsze.
Po co się w ogóle odzywasz?
Uuu,
Przegrałeś już.
damn, panie, panie, ja nie przegrywam.
Ty prze...
<gasps> Nie, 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 nie ma takiej opcji nawet.
Nie, przegrałeś z szefem, przegrałeś z szefem. Nie, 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 nie.
Ja jadę pierwszy, panie. Panie.
Ta, pierwszy.
No normalnie, pa.
No normalnie, pa.
No normalnie, pa.
No normalnie.
Patrzysz na mnie, pa, jestem pierwszy. A ty gdzie, gdzie jesteś?
Stary, nie chcę mi się na ciebie gapić, bo ty jesteś nobem.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Puzonik?
No dopiero biegnę, ale ja nie muszę być pierwszy, bo ja i tak, ja i tak to przejdę i wygram, stary, bo ja po prostu znam tą mapę na pamięć, to jest jedna z moich ulubionych, w ogóle, nie, nie jedna z ulubionych, co ja gadam?
Dobrze.
Ulubiona mapa, po prostu.
Ulubiona?
No ja, stary, ja zawsze tutaj wygram. Nie wiem, czy zauważyłeś, ja zawsze kończę tutaj pierwszy albo, albo max drugi.
Albo siódmy. Ja jestem pierwszy.
Zawsze siódmy.
Ja jestem pierwsza.
Nie jestem pierwszy, a ty gdzie jesteś, Puzonik? Halo?
Ja chyba odpadnę pierwszy raz.
Żartujesz sobie ze mnie chyba. Przecież to jest twoja mapa.
Ja serio jakoś nubowsko gram. Nubowsko dzisiaj gram. Dzisiaj, dzisiaj level noba.
O nie! No to super, ale mnie wystrzeliło w kosmos. No to fajnie.
A jesteś już, jesteś już przy zamku, co ja? Przy ostatnim?
Nie, jeszcze nie. Ja byłem już w miarę daleko, ale łapa mnie wywaliła. O, prawie ta sama, która teraz.
A, to nie, to jesteś, to jesteś już, ale jakby ja dopiero wbiłem na etap zamku, co ja?
O!
Także ja jestem mega z tyłu.
Naprawdę, naprawdę mnie tu strzeliło.
A ja widzę, że jeszcze nikt nie ukończył, także gitara się ma.
Nie, jest git, jest, jest git. O, siema.
A. Serio? Ja się, specjalnie się wolałem, a i tak cię przegoniłem?
Nie przegoniłeś, dołączyłeś do mnie. Ja się wywaliłem dwa razy, mnie wywaliło w kosmos. Po prostu tak się złożyło i tyle.
Ta to patera.
<laughs> No patera.
Kto pierwszy? Chodź przytulić.
Ja.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie!
Chodź przytulić.
<laughs> Chciałem cię jeszcze pacnąć.
A, nie dałem rady.
<laughs> Ale spoko, zrobiliśmy to na spokojnie. Drugą mapę też znasz, więc wiesz. Tutaj myślę, że również bez, bez problemiku zrobisz. Kto tam leci w ogóle? Eee, o, już widzę, dużo osób dołazi w ty... O, ale zobacz, będzie ta bitwa na sam koniec. O, <laughs> kogoś wystrzeliło na koniec! <laughs> Nie wiem, czy trafi z powrotem. Dobra, jest czternaście, piętnaście, jest szesnaście. Oh yeah. Proszę bardzo. Dobra, pa, jaki puzonik jest. Uuuu. Nic nie powiedział nawet.
Nie odzywaj się do mnie.
<laughs> O, poznajesz?
Nie. Nie!
<laughs> No, <laughs> to dobrze, bo ja też nie.
Nie poznaję! Co to jest?
<laughs>
<laughs> Tak patrzę, mówię, ty, co odpowiedzieć? A czemu ty... Ty mnie denerwujesz w tej grze, tak szczerze.
Czemu niby? Co ja ci niby zrobiłem?
Nie wiem, taki nob grasz, taki Maciuś.
Ja?
No?
Aha, spaliło mnie.
Spaliłem się żywcem!
Ja też. Dobra.
Dobra, jestem. No chodź le...
O.
Nie, nie, dobra, giniesz.
A tu jest lawa, nie widziałem tego. A oni tu bokiem obiegają, to ty!
Nie da się.
O kurde.
Cześć! No po co ty tak robisz? O, przeżyłem.
Co robię? Co?
Przeżyłem to.
No co ja ci zrobiłem niby?
Hej, co zrobiłaś? Jaka głupia byłaś?
Co? A!
Łobuza spotkałaś, pokochałaś.
Czy tu lawa znowu skacze?
Łobuza spotkałaś, pokochałaś.
No jak gościu mnie zrzucił perfidnie, ty!
Hej, co zrobiłaś? Jaka głupia... A, ginę! Dobra, żyję. Ej, ale ty jesteś nobem, ja już kończę. Nie zdążysz!
Jak nie zdążę?
Haha! Gilathiss odpada na własnym odcinku!
No mnie... No mnie tego, mnie wywalił gościu, stał i pilnował.
No mnie! No mnie! No mnie!
No nie, jak ja spadłem niby z tego!
Haha! Haha!
No nie, dobra, ja... ja...
Nie, dobra, dobra, jestem głupi, jestem głupi. Siedem razy spadłem w tym samym miejscu oczywiście.
Ale spokojnie.
Ale raz gościu mi tak zepsuł ten, który, czekaj, który to był?
Spoko, ale nie smuć się.
Nawet chyba żaden z tych, chyba gościu też odpadł. Jeden gościu stał po prostu i zrzucał w jednym miejscu.
Spokojnie, spokojnie.
Aaaa.
Możesz mi kibicować.
<laughs> No czasem się odpada, nie?
O, jaki finał! Ale byś poskakał, co?
No mówiłem, mówiłem, że to jest finalne.
Ale byś poskakał. Ale byś poskakał, dzieciaczku, co?
Poskłakał? Co?
Poskakał.
Weź od razu skacz na, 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 na takie, co cię wybije w górę.
Pa.
O, nieważne, już zabrał ci. O, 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 ostrożnie.
Ty myślisz, że ja... O!
O, ho, ho, zabrał, zabrał!
Dobra.
Ho, ho, ho. Dobra, o, patrzcie, tam jest cosplay Puzonika w tle.
No, twój stary.
Taki brązowy, z niebieskim promieniem.
Ej! Ej, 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 kolego!
O, ho, ho, ho! Zabrać ci chciał, leci ci tu kolega, dwóch kolegów ci tu... Oj, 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 oj. Na górze już i tak chyba nic nie ma, więc za tobą go, w ogóle gościu biegnie. No. O, zabiera ci, zabiera ci.
Dobra, dobra, dobra.
O, o, wszyscy tutaj są, wszyscy tutaj są. <laughs> Nie doskoczył, nie doskoczył, wskakuj na górę. Dobrze, dobrze, dobrze. Masz tu dużo tych teraz tych.
Spokojnie.
Jeszcze nikt nie odpadł swoją drogą. Sam jest kilka osób na dole. Ten gościu cały czas próbuje ci tu wskoczyć. On cały czas próbuje się tu wybić i tu wskoczyć.
Jeden odpad, jeden odpad.
No jeden, jeden to na razie. O, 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 wrócił, wrócił do ciebie, wrócił do ciebie, będzie ci psuł. Będzie ci psuł. O, skacze w to samo miejsce.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Oj, oj, oj.
Spokojnie, spokojnie.
Musisz jakąś wyskocznię złapać, mi się wydaje, wiesz? A te, te z boku, nie wiem, czy te z boku, które są w kółku, o...
Mhm.
O nie, jako drugi odpadłeś. Mm, albo jako trzeci. Ciekaw jestem, widzisz, czy te koła, które latają dookoła, czy one znikają, bo jeśli nie, to w teorii mógłbyś na nie skakać i się od nich odbijać cały czas. Pytanie, czy tak się da.
Nie wiem, jest mi przykro.
Dobra, kto wygra, uważasz?
Chili Play.
Chili? Ja stawiam... No, dobra, nieważne, chciałem postawić na kogoś, ale akurat w tym momencie zaczął spadać.
Nie, Chili Play ginie teraz.
<laughs> O, Chili już nie ma gdzie, już nie ma gdzie! Koniec, Kaczuch jeszcze ma gdzie? Kaczuch chyba, o nie, nie Kaczuch, ten będzie wygrywał. O, o, ale na styk!
Chris Durante!
Aha, ha.
Chris Dura, Duarte! Chris Duarte!
Duarte, o yeah.
Duarte!
Ale nagrody dostałem. A.
Ale tańczy.
Jestem puzonik.
Przestań!
<laughs> Dobra, czas zmienić skina na drugiego. Na twojego ulubionego. Proszę bardzo. Oczywiście można dalej nagrody odebrać, to jest najważniejsze. Kolejne nagrody, pyk. Tutaj teraz z tego, misje specjalne, dziękujemy serdecznie. Bardzo dobrze. Warto też wspomnieć, że oczywiście można poza tym właśnie chociażby wejść sobie na Stumble Passa i tutaj jest również bardzo dużo rzeczy w tym, proszę bardzo, Stumble Passie, Masters of the Universe, dalej event oczywiście trwa. No i również są turnieje, na których można sobie grać. My akurat na turniejach się nie skupiamy za bardzo, Ale zagramy sobie jeszcze na Laser Dash. Dobra, jest! Jesteśmy, lecimy. O, proszę bardzo. Zobacz, jak teraz ładnie wyglądam. Widzisz, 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 widzisz.
Słabo.
No widzisz, cosplay Puzonika.
Ludzik myślał. Zamknij to! No nie mogę z tobą grać! Chodź tu, grubasko, się złapię za cycka.
<laughs> Co? <laughs> Nie można tak.
Chodź, chodź.
Strasznie dużo osób, niech już ktoś zginie. O dobra, już siedem osób odpadło.
No bo pierwszy raz się powiem, przecież to są noby.
<laughs>
Dobra. Ej, no czemu oni używają emotek? Jak ja nienawidzę takich graczy!
Czemu? <laughs> Czemu nie ma tego kuźwa?
O, chodź tu. Chodź tu, grubasko.
O kurde.
Ej, ty byłeś kiedykolwiek grubszy? Czy nie? Czy zawsze miałeś...
Niż to co teraz?
No?
Nie.
<laughs> A, to nie miałeś tak. Mi zawsze, mi zawsze suty wykręcali w szkole.
<laughs> Mleczarnie. <laughs>
Aha.
No co? <laughs> Nie, ja nie. Ja nigdy nie byłem. Nie byłem w stanie być grubszy, że tak powiem. Nie udało mi się do tej pory.
Nauczę cię tej tajemnej sztuki, nie martw się. Jak ja ci jadłospis rozpiszę.
Wszędzie, wszędzie na wózku, <laughs> żeby tylko kroka nie zrobić.
Jakim wózku? Jakim wózku? Ja chodzę!
Tak naprawdę trzeba mieć po prostu, trzeba mieć jak Puzonik, trzeba mieć krzesło i wbudowaną toaletę do niego.
Ja chodzę! No, wbudowany to ty masz stary, do mózgu powinien mieć Neuralink wbudowany.
<laughs>
Przecież może zaczął myśleć.
Jak się stiltował szybko.
No bo obrażasz mnie, że ja sikam i sam na fotel. <laughs>
<laughs> Ja tak nie powiedziałem, powiedziałem, że do. <laughs> Ktoś już spadł? Jeszcze nie.
Chodźcie przy tyle, Basko. No przestań tą łopatką machać!
Ja innych tu łopatkuję.
Jesteś jak SpongeBob.
Ja normalnie tu, panie.
A, chodź.
No puść mnie! Ale ty jesteś frędzlem, ty chcesz spe...
<laughs>
Ja cię będę specjalnie łopatkował, ty.
Chodź, nie przejmuj się.
No puszczaj mnie, frędzlu!
<laughs> Co się przejmujesz?
No bo to przez ciebie ginę. O.
Aha, no i ja upadłem.
Trafiłem akurat, celowałem w sensie kogoś innego, ale okej.
Ta, ta.
<gasps> O, przeszedłem.
Elo.
Nawet nie, bałem się, że się odbije czy coś, a to jakby nic, nie?
Finał! Dobra, kto wygra finał? Widzowie, piszcie teraz w komentarzu Team, Team Puzonik, Team Puzonik czy Team...
Puzonik, puzonik kulka. U, u, u.
ten drugi.
<laughs> Czy team ten drugi? To bardzo miłe z twojej strony, dziękuję.
No bo się zachowujesz jak gówniarz. Jak możesz obrażać kolegę z powodu jego okrągłości?
Przecież to ty mnie łapiesz.
<laughs> A ty mnie obrażasz.
I ty mi mówisz, że mi zdradzisz tajemnicę, jak to zrobić.
Dobra, stój, wracaj na początek, na początek biegnij, na początek, na początek. Pogódźmy się. Chodź.
Czekaj, czekaj! No puść mnie, pada... Nie no, super, rzeczywiście. Dzięki. Odpadłem jako pierwszy i nie zrobiłem dosłownie nic. Nawet przez pierwszą przeszkodę nie przeskoczyłem.
Mm, mm.
Ale możesz oglądać swojego ulubionego gracza, więc w sumie wyszło na plus.
Super. Super. Ale ja ci tak nie zrobiłem w finale. No.
A jak to nie?
Nie zrobiłem ci tak w finale, nie masz dowodów na to.
Jak to nie? A wcześniej co zrobiłeś?
Wcześniej nic ci nie zrobiłem.
Łopatką?
No bo mnie łapałeś, więc się uderzyłem.
Łopatką!
A teraz, a teraz mnie zrzuciłeś dosłownie.
<laughs> Chodź do przekonania tego jest. <laughs>
No cóż, widzowie, tak, tak musimy oglądać teraz yy, jakiegoś nuba w finale, bo, bo ja nie mogę nic zrobić, bo no.
Jakiego nuba? Ty się uspokój, co ty gadasz.
No normalnie, no. Jeśli wygrasz, to tylko dlatego, że się bałem. No i mówiłem, że mu nuba, on przegrał. Bał się po prostu, że zajmę lepsze miejsce niż on i dlatego tak zrobił. No cóż. Tak to wygląda, moi drodzy. I teraz jakaś Mixela z Hiszpanii wygrywa.
Miksela! Ale pa jaki portal ma?
Do widzenia, już go nie ma. O, jednak jest znowu. O, jednak go nie ma.
Nawet zasłania, zasłania swój nick, zasłania swój nick.
Znowu jest. No to dobrze.
Ale...
<laughs> Nikt nie musi go oglądać w takim razie.
Mm, co za ty? Czemu on to kupił?
Wychodzimy, dobra. Mamy nagrody.
Nie obrażaj się, pogódźmy się. Teraz dawaj, dawaj sli...
Ta, pogó- już, już trzydzieści sekund temu się z tobą godziłem i nie skończyło się to dobrze.
Nie! Uwaga, uwaga.
Więc nie ma opcji.
To w takim razie odpal, odpal jeszcze jedną gierkę i się pogódźmy.
Sam się odpal.
Pogódźmy się.
Dobra, także pójdziemy sobie na warsztat, czyli tu, gdzie y, jakby wiadomo, tworzą sobie...
Tu gdzie... Y...
Tu, gdzie tworzą sobie <laughs> gracze dla graczy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Y, mapa się nazywa dosyć ciekawie, więc mam nadzieję, że <laughs> y, y, usługa z wiatrakami nam pomoże w tym.
Usługa z wiatrakami?
Usługa z wiatrakami, tak.
Co to za mapa nazwa?
To się nazywa fun service. Więc no. Jeśli to, no to jest takie luźne tłumaczenie, takie kubańskie.
Kubańskie to cygara są.
<laughs> Zobacz.
Jezus Maria, co to jest?
<laughs> To jest dosyć krótka mapa, ale no.
Da, przecież wygrywam w sekundę.
Przejdziesz to w sekundę, tak?
Tak. Ale ty mnie przegoniłeś tylko dlatego, że ja miałem pecha. A, teraz też miałem pecha.
Ta.
I od nowa jak się spadnie?
No, a co myślałeś?
Da f... Co za burak robił ten level?
A, ja też spadłem.
O, dobra, to od nowa.
A, jednak nie od nowa.
A, to czemu tu dostałeś respa gdzie indziej? Aha, mega fajnie.
O, ale mnie odbiło dobrze. A, dobra. <laughs>
A, dobra, jestem za tobą, jestem za tobą! Jestem za tobą!
Dobrze, wiem. <laughs> Zawsze oglądasz moje plecy. <laughs> Proszę bardzo. Krótka, ale przyjemna mapka, żeby go wyjaśnić. Proszę bardzo. <laughs> No, także moi drodzy, jeśli chcecie zagrać w grę, to oczywiście link jest w opisie. Zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło. No i cześć.
Ela.